Mam tak samo jak ty miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny.
Ta krótka prezentacja multimedialna ma na celu przybliżyć Wam zmiany zachodzące w ciągu dwudziestu lat w naszym mieście. Mamy teraz przyjemność zaprosić Państwa na krótki wywiad z prezydentem.
Które z inwestycji ostatniego dwudziestolecia są Pana zdaniem najważniejsze dla miasta i jego mieszkańców?
Ratusz i sala widowiskowa, cała taka nowoczesna administracja, włączenie miasta do oczyszczalni ścieków Czajka, modernizacja trasy A sześćdziesiąt trzy, pewnie tych takich mniejszych inwestycji kanalizacyjnych, drogowych było, było dużo.
Jak zmienia się polityka prorodzinna w Legionowie?
I generalnie bardzo często na mówieniu, na robieniu polityki wokół rodziny się kończy. My staramy się tą politykę prorodzinną realizować w konkretach, czyli przygotowywać dobrą ofertę oświatową, i to począwszy od żłobka, rozbudowujemy żłobek poprzez przedszkola. Przedszkola nasze są wyremontowane, przyjazne, pracują dłużej jak, jak inne. Do tego budujemy dwa nowe przedszkola i rozbudowujemy kolejne. Później szkoły podstawowe i tak dalej, i tak dalej. Chcemy, tworzymy nasze miasto, żeby ono było bezpieczne, bo rodzina może myśleć o swojej przyszłości, o rozwoju w bezpiecznym mieście. Oczywiście też jest system opieki społecznej, który pomaga, budujemy mieszkania socjalne, budujemy też tanie mieszkania na sprzedaż, bo w tych konkretach, a nie tylko w mówieniu o polityce prorodzinnej, kryje się tak naprawdę pomoc, pomoc rodzinie. Finansujemy różne formy pomocy dzieciom, czy do bezpłatnej kolonii.
Jak wygląda oferta miasta skierowana do młodych osób? Czy coś się zmieniło w ciągu dwudziestu lat?
Dla miasta to jest Miejskie Ośrodek, to jest Biblioteka Miejska. Tutaj trochę się pozmieniało, była jedna siedziba Miejskiego Ośrodka Kultury, dzisiaj jest i targowa. Dzisiaj jest też sala widowiskowa w ratuszu, te, te powierzchnie ratuszowe, które są wykorzystywane czy na, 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 na powierzchnie wystawiennicze, czy jako miejsca do, do, do różnych zajęć teatralnych, nauki tańca, et cetera, et cetera.
Biblioteka też zyskała nową siedzibę, przygotowujemy się do budowy takiej no, multimedialnej, fajnej biblioteki. Jest tu czytelnia internetowa bezpłatna w, w, w ratuszu, prowadzona przez bibliotekę, z którą te, też młodzi mieszkańcy mogą korzystać. Staramy się też o trochę ich w zdrowym ciele, zdrowy duch. Budujemy kolejne boiska ogólnodostępne przy szkołach. Jest boisko pierwsze przy gimnazjum numer trzy ze sztuczną nawierzchnią. Później przy, zespole, przy waszym zespole został oddany do użytku zespół boisk. Na stadionie miejskim jest boisko wielofunkcyjne, są boiska do piłki plażowej, jest boisko pełnowymiarowe do piłki nożnej, teraz będzie zespół boisk.
Czy w Legionowie poprawiło się bezpieczeństwo?
Na terenie miasta Legionowa nigdy nie było zbyt wielkich problemów z bezpieczeństwem, chociaż to, to jest nieuniknione, że w tak dużych zbiorowiskach ludzkich nie są przestępstwa, są wykroczenia. Myślę, że jest utrzymywane na bardzo wysokim poziomie ze względu na pracę policji, funkcjonowanie Straży Miejskiej, która nie w każdym mieście funkcjonuje, i też bliskie relacje z Centrum Szkolenia Policji. W ciągu trzech miesięcy zostanie uruchomiony monitoring miejski, czyli system trzydziestu kilku kamer obrotowych, które myślę, że jeszcze bardziej podniosą na pewno poczucie, ale też i poziom bezpieczeństwa. Także realizujemy też finansowany z takich środków zewnętrznych program Razem Bezpiecznie, który uczy małe dzieci, jak funkcjonować w drodze do i z szkoły. Jest akcja Mały Ratownik, która uczy udzielania pierwszej pomocy.
Co jest priorytetem zmian?
Priorytetem jest sprawna komunikacja z Warszawą. Trzeba stworzyć system dowozu ludzi środkami przewozu masowego. Komfort funkcjonowania mieszkańców. Misją miasta jest stworzenie dobrych warunków do zamieszkiwania, do rozwoju, z dobrą ofertą usług publicznych, z możliwością tworzenia nowych miejsc pracy dla mieszkańców, tych, którzy dzisiaj mieszkają i będą mieszkać.
Z kamerą gościmy również w Szkole Podstawowej numer dwa.
Jest Pani dyrektorem jednej z najstarszych szkół w Legionowie. Czy może Pani opowiedzieć, co zmieniło się na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat?
Szczególnie ważne tu, jeżeli chodzi o sprawę dydaktyczną, bo weszła reforma oświaty i szkoła zmieniła się z ośmioklasowej w sześcioklasową. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy takie remontowe, budowlane, to w latach dziewięćdziesiątych była dobudowana szatnia, było przerobione, wyremontowane i nowe wejście jest zrobione do szkoły oraz jakoś remontowaliśmy też teren wokół szkoły. Natomiast okres od dwa tysiące pierwszego roku, od kiedy ja jestem dyrektorem szkoły, to były przeprowadzone bardzo liczne i poważne remonty, tu oczywiście dzięki środkom finansowym przekazanym przez organ prowadzący, przez prezydenta miasta.
Między innymi były to remonty pionów kanalizacyjnych, piękna biblioteka, stołówka i kuchnia remontowane, remontowaliśmy klatki schodowe, no i mnóstwo innych jeszcze drobnych, malowane sale gimnastyczne i sale lekcyjne. Natomiast dla uczniów zakupiliśmy zupełnie nowe meble, czyli we wszystkich klasach są wymienione meble, stoliki i krzesełka. W tym czasie również pozyskaliśmy dwukrotnie właściwie nową pracownię komputerową w dwa tysiące pierwszym roku, a później pozyskaliśmy kolejną pracownię z, ze środków unijnych, pracownię multimedialną w bibliotece. To takie poważniejsze sprawy, bo również były mnóstwo drobnych, gdzie teraz o, też poważniejsze sprawy, kupiliśmy tablicę interaktywną, więc wkraczamy już w takie nowoczesne.
Wiemy, że trwa rozbudowa szkoły. Jakie niesie to korzyści dla uczniów i ich rodziców?
Przede wszystkim to, że liczymy na pracę na jedną zmianę. Czyli dzieci nareszcie będą wychodziły ze szkoły o godzinie dwunastej, pierwszej, może na drugiej najpóźniej. Na to liczymy i myślę, że tak będzie, przynajmniej przez pewien czas. Poza tym bardzo ważne też będzie dla dzieci to, że będą mogły przez kilka lat być w jednej placówce, bo tutaj będzie wybudowany zespół szkolno-przedszkolny. A zatem już jak dzieci przyjdą do przedszkola w wieku trzech lat, będą mogły kontynuować naukę do klasy szóstej, czyli kawał czasu spędzą w tej samej placówce. Poza tym będziemy mieć nowoczesne boisko, nowy piękny plac zabaw. No i oczywiście nareszcie będzie, będzie miejsce na zajęcia pozalekcyjne, bo teraz pracujemy do godziny siedemnastej.
Jak ocenia Pani zmiany w mieście jako jego mieszkanka?
W ostatnich kilku latach miasto się bardzo zmieniło na korzyść. Przede wszystkim jest pięknie oświetlone, są nowe budynki, jest kanalizacja, jest woda, są ulice. Także nie ma porównania z tego, z tym, co było i myślę, że teraz to możemy być dumni.
Mała wiosna, na spódniczce mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą liście.